No elo. Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek polskich youtuberów i w dzisiejszym odcinku ocenimy sobie piosenkę pewnej grupy, o której w ostatnim czasie jest bardzo głośno za sprawą pewnego wydarzenia, ale dzisiaj nie o tym, bo dzisiaj wydali nową piosenkę i piosenka nazywa się Barwy, a mowa tu o Team X. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto subskrybujcie, bo do końca tego miesiąca chcemy wbić 900 tysięcy subów. Taki jest cel. Kto jeszcze nie subskrybuje, musi zasubskrybować, tutaj koniecznie jest subskrypcja, a my lecimy z odcinkiem Team X Barwy. O, Marty Renti, influencerzy są. Czy będą na goścince na ficie?
Sama dobrze wiesz, jak chcesz wyglądać. Stawiam krok, dawaj, chodź, też się odważ. Nieważne, skąd jesteś, kim jesteś, przed tobą stoi całkiem nowa historia. Nowy mood, jedna twarz, parę odmian. Mamy w sobie tak wiele ognia. Mówią make-up, ja mówię im no cap. Mówią tapeta dla mnie to jak rzeźba czy obraz.
Ej, w życiu bym się nie spodziewał, że tak to może brzmieć. Julka, dobrze mówię? Ona się nazywa Julka? Julka w poprzednich piosenkach totalnie nie przykuwała mojej uwagi, była mi totalnie obojętna, bo jej umiejętności nie były aż takie duże. A w dzisiejszym wykonaniu czuję, że tutaj jest faktycznie coś, czego można posłuchać. I w końcu chyba mamy dobrą robotę. Realizacja utworu, mix mastering F-Light Studio, no to to będzie dobrze zrobione, na pewno. Tak, ja w ogóle zauważyłem, że oni ostatnio zaczęli sobie odrabiać zadania domowe i zaczęli to robić poza w ogóle domem, nie robią tego już w domowym środowisku i to zupełnie inaczej brzmi. W końcu ma to jakiś taki profesjonalny wydźwięk i to słychać. Nie tylko ze strony edycji, ale również ze strony samego wykonania. No sama by tak nie zaśpiewała na chacie, mi się wydaje, przy pomocy Leksia. Jakby nie mam nic totalnie do tego, co robią w domu, ale po prostu czuję, że jak ktoś robi profesjonalnie i robi to na co dzień, to dużo lepiej ci to zrobi niż osoba, która to robi amatorsko. Ja sam w domu też amatorsko bym to dużo gorzej zrobił.
Jak Mona, pozytywnie nastawiona. Sam zobacz, mogę, nie muszę się malować.
Jezus, Monia w końcu nie ma niskiego głosu, co jest?
Taka osoba, zawsze ważniejsza niż dolar. Do marzeń droga, z niej nie muszę rezygnować.
Ale strasznie mnie cringe'uje. Za każdym razem mam tak, że jak patrzę na jej ruchy w teledysku, to odczuwam straszny cringe. Nie wiem, czy wy też tak macie. Mimo wszystko, że wokalnie to było bardzo dobrze zrobione, to ona stara się tak na siłę kokietować w tych teledyskach i zawsze czuję, że to jest takie sztuczne.
To unikat, nie basic. Zawsze w swej najlepszej wersji. Ciuchów się w szafie nie mieści. Glamour i fancy, ty nie miej pretensji.
Okej, ale to była ósemka. Dwie ósemki, czyli szesnastka, dobra. Fajnie, że flow było odmienne, tylko szkoda, że różniło się na czwórkach i te czwórki były takie bardzo mocno zamknięte. Czyli inaczej, wersy nie miały urozmaicenia, tylko po prostu pisaliśmy sobie dwa wersy, dwa wersy i zbieraliśmy to w cztery wersy i one brzmiały tak samo. Kończyła się cegiełka, więc doklejaliśmy kolejną cegiełkę, która była sklejona z dwóch wersów i z dwóch wersów. Dała nam kolejną czwórkę, która była inna i były dwie inne. Spoko, ale szkoda, że to były jakby nie miały żadnego switcha pomiędzy tymi, nie miały jakiegoś przejścia fajnego. Ekipa to robiła. Mówiłem o tym ostatnio. Trzeba się uczyć, no.
Chodź z nami na parkiet, Namaluję ci swą wyobraźnię.
Bardzo ładny refren, jestem fanem Patty, jeżeli chodzi o wykonanie utworów, zawsze to mówię. Plastyczność to jakby jej główna domena, ona się potrafi zawsze bardzo fajnie dostosować do bitu. Tutaj tylko jedno mam ale, że wydaje mi się troszeczkę, że beat jest za głośno. Zwłaszcza perkusja i syntezator troszeczkę ją zagłuszają, ten wokal mógłby być bardziej głośny i mam wrażenie, że nie był do końca pełny. I może być to spowodowane z nadmierną ilością reverbu. Ale tak to co do wykonania, zajebiste wykonanie. Pozdro.
Więc chodź i zobacz te barwy, zobacz te barwy. Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
Ładny tekst. Jestem ciekaw, czy pojawią się jakieś ujęcia z parkietu, skoro mówimy o parkiecie.
Natsu juicy jak J, a nie copy paste. Masz swój gust i to wiesz, jesteś bossy babe.
Nasi Jesse... Co? Jeszcze raz.
Natsu juicy jak J, a nie copy paste.
Czemu znowu się pojawia to samo? W pierwszej nucie ja zauważyłem, że Natsu w większości swoich zwrotek wstawia anglojęzyczne wstawki. Mieliśmy bad, teraz mamy Juicy, Juicy jak J. Juicy jak J, bo jest raper Juicy J. Czy nawiązanie do rapera zagranicznego, nie copy-paste, czyli nie kopia. Czym dokładnie jest Juicy? The girl's butt is juicy. Okej. Więc nie wiem, czy to jest taki styl, ale troszeczkę już mnie jakby za dużo tych wstawek zagranicznych, nie? Jak pojawi się, że jesteś bad, to wyłączam tą nutę.
A nie copy paste. Masz swój gust i to wiesz, jesteś bossy babe.
Jesteś bossy babe? A, bossy.
And I'm so bossy. I wanna be a boss. 'Cause I'm bossy. I wanna be a boss.
I'm a boss bitch.
Boss bitch, motherfucker. 'Cause I'm bossy.
Jesteś bossy babe. Czym jest bossy? Wydaje mi się, że wiem, ale chcę... Apodyktyczny. <laughs> Naprawdę bossy znaczy apodyktyczny? I mi się wydawało zawsze, że bossy to ktoś taki, kto jest taki bossem, nie? Że jest, o, jesteś bossy babe. Nieznoszący sprzeciwu, narzucający komuś swoje zdanie. Świadczy o cechach. Spoko.
Płatki róż, szybko zjadam nasze piękno, nie tuż, tuż. Krajobrazy marzenia, więc otrzyj.
Niewyraźnie, szkoda, bo mogłoby to być spoko, ale jest niewyraźnie, mam wrażenie, że troszeczkę oddechowo też tutaj jest ciężko.
Nawet kiedy idę z teamem nad Wisłę, mamy wave jak Wyspy Kanaryjskie. Skarbie mówią na nas Disneyland.
Zgliczował się tune! Jak to jest możliwe? Halo, kto to robił?
Skarbie mówią na nas Disneyland.
Posłuchajcie, jak Disney jest...
Mówią na nas Disneyland.
Jajajaj. Słyszycie? Disney. Takie coś jest.
Skarbie mówią na nas Disneyland.
Ajajaj.
Oślepiamy cię jak błyskiem flash.
A błyskiem flash już było dobrze. Mhm, czyli to nie był celowy zabieg, moi drodzy.
Dziś na niebie świeci nowy ice, mamy blaski, paletę barw, unikalny vibe. Jeśli masz marzenie, to się może strać, jedna z tras, jak jedyny znak. Zobacz
Okej, kumam, że to jest nawiązanie do tej palety. Fajnie. W sensie jakby git, że jest tutaj lokowanie i że nawiązała do tego w zwrocie. W nie aż tak bardzo oczywisty sposób, jak mogłoby się to wydawać, więc tutaj props będzie.
w kolorze, to ultrafiolet, wokół barwy pastelowe, polarne zorze. Doceń z lustra osobę, jesteśmy jednak
Too much autotune, mordo.
wyjątkowe.
Więc chodź z nami na parkiet,
To był Gała, nie? On chyba odszedł z Teamu X. Dalej się tam pojawia? Dziwne.
ci swą wyobraźnię. Więc chodź i zobacz te barwy, Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji. Więc chodź z nami na parkiet.
To naprawdę brzmi jak taka mainstreamowa, popowa nuta. I jakby patrzeć na całość, nie skupiać się na szczegółach. I gdyby to leciało sobie w radiu i nie wiedziałbym, że to jest Team X, to mógłbym nawet się do tego pobujać i powiedzieć, że no radiowa nuta, spoko. Ja już tak bez bicia, serio, no to nie jest aż taka zła robota, jak myślałem.
Namaluję ci swą wyobraźnię.
Czy tam był z dupy? Nie wiem, już nie wyłapię tego momentu.
Dobrze wiesz, nie ma granic fantazji.
Koniec? Ej, słyszeliście? Pod koniec beat znowu wchodzi. Coś takie. Podsumowując, ok. Jakbym nie skupiał się na szczegółach, można tego słuchać. Ale jestem ciekaw waszej opinii, dajcie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Ponadto, jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i suba, spadam, cześć!